Cześć, witajcie, z tej strony Kuba Kuba. Dzisiejszy odcinek będzie dość nietypowy i nieprzypadkowo znajduję się obecnie w samochodzie, ponieważ dzisiaj jedziemy do Józefowa pod Warszawą, oczywiście na tor CS Autek. A dlaczego jedziemy na tor CS Autek? Oczywiście jest to ściśle związane z drugimi Mistrzostwami Polski UTO, które odbędą się już lada moment. Zahaczamy o Grodzisk i Shift 7 po to, aby zgarnąć Tomka, który jest organizatorem i mózgiem całego tego wydarzenia. Dlatego zapytamy go, jak emocje, jak przygotowania i czego możemy spodziewać się w tym roku. Jeśli nie widzieliście mojego materiału z poprzednich mistrzostw, które nagrywałem dla Was rok temu, to oczywiście są one dostępne na kanale i zachęcam Was do obejrzenia. Gdzieś tutaj albo tutaj macie link. Natomiast słuchajcie, dzisiaj tor będzie wyglądał zupełnie inaczej. Nie będzie wielkich telebimów, namiotów z wystawcami i żadnych atrakcji. Będzie to po prostu czysty tor. Czysty tor po to, abyśmy mogli na nim sobie pojeździć, bo jak się w ogóle okazuje, w każdy piątek, tak jak dzisiaj, robione są treningi. I dzięki temu, jeśli przed mistrzostwami chcecie sobie przećwiczyć tor, to możecie sobie w piątek, tak jak ja dzisiaj, przyjechać i po torze pośmigać. Czy jest to uczciwe względem tych, którzy nie będą mogli przyjechać na trening? Tego nie wiem, ale w sumie przyjechać może każdy i my dzisiaj właśnie z tej okazji korzystamy. Żeby po torze pojeździć, ja oczywiście dzisiaj również wziąłem ze sobą sprzęt, który jest tutaj z tyłu. Jest to hulajnoga Hailey Tiger Max, czyli całkowicie wodoodporna hulajnoga, którą już niedługo będę dla Was testował. Dzisiaj może uda nam się nagrać z nią jakieś fajne przebitki. Miałem w ogóle wziąć ze sobą Kukirina G3 Pro, który jest mocniejszy od tego Hailey. Natomiast Kukirina już widzieliście, tego Hailey jeszcze nie widzieliście, dlatego dzisiaj je zobaczycie. A pełny materiał o nim pojawi się już niedługo. Musimy tę hulajnogę gdzieś utopić, no w końcu jest wodoodporna. Zobaczymy, czy taka wodoodporna, jak mówią. Dzisiaj jednakże żadnych testów wodnych nie będzie, będzie test toru. Dlatego teraz bez przedłużania widzimy się za chwilę w Shift 7, zobaczymy, co Tomek nam powie. Siemaneczko! Zaczynamy od razu, słuchaj, trzymaj mikrofon. Zaczynamy, słuchaj, powiedz,
Ale faktury muszę pozbierać, nie zamknąłem miesiąca, nic jeszcze <laughs> nie jest gotowe, nie ma komu pomagać.
opowiadaj o mistrzostwach, a nie o fakturach. Co będzie się działo, jak emocje, jak przygotowania?
Mistrzostwa Polski! Słuchajcie, uuu! Czekajcie, koszulki z zeszłego roku jeszcze są do dostania, bo nie rozeszły się wszystkie. Proszę bardzo, więc dzisiaj będziemy jeździć w tej koszulce. A tak serio, no to co, jedziemy dzisiaj testować tor, tak? Ale żeś mnie zaskoczył teraz, kurczę, nie spodziewałem się. Rozumiem, że tak jest najlepiej.
Chcemy się dowiedzieć, jak idą przygotowania, ilu jest partnerów, jacy są partnerzy, jakie są kategorie, jak będzie wyglądał tor. No po prostu wszystko, co wiesz, to nam mów.
Więc tak, kategorie Open na dużym torze, wszystko, dobra, zdejmuję to, kurczę, no to idziemy na dwór, chodź, będzie lepsze światło. Kategorie Open, wszystkie hulajnogi elektryczne, wszystkie monocykle elektryczne, wszystkie jadą razem na dużym torze. Kategoria Open będzie polegała na tym, że wsadzamy wszystkich riderów i to będzie taki szybki, szybki wyścig. I dzielimy tor na dwie grupy, jakby na dwie części. Bardzo szybką i bardziej taką zręcznościową, więcej zakrętów. Więc myślę, że wszystkie koła dadzą radę gdzieś tam powyżej 84 V. I podobnie w hulajnogach i w deskorolkach, że po prostu każdy znajdzie coś dla siebie na tym torze, nie? I dzięki temu, że mamy i szybkie trasy, i bardziej kręte, no to mniej więcej te szanse się wyrównają mimo różnych pojazdów, nie?
I to będzie open.
Dobra. I dalej co mamy?
Co mamy? Dalej mamy jeszcze tor zręcznościowy, który jest na razie zagadką, bo tam będzie dużo przeszkód, slalomów i innych wyzwań, które no, zostaną niebawem pokazane na stronie wydarzenia, czy tutaj na Facebooku, bo tam wszystko prowadzimy.
Mhm. I co będzie w tym roku też tor amator jak w zeszłym?
No właśnie, to będzie tor zręcznościowy.
A, to będzie tor, czyli tor amator jest przekształcony w tor zręcznościowy, tak?
Tak. Tak jest, tak jest.
I będą jakieś przeszkody tam.
Tak jest. Chcemy więcej troszeczkę zawodników tam zaprosić na tor zręcznościowy, no bo w tamtym roku nie było ich dużo na tym torze amator i on był prosty, czyli były tam same zakręty. Teraz będzie jeszcze trochę ciekawszy i przez to, że robimy same kategorie open na dużym torze, no to po prostu ten tor zręcznościowy będzie dla większej grupy odbiorców, nie?
Mhm, super. I my dzisiaj jedziemy testować tor, czy kto tam będzie?
My testujemy tor co piątek, bo my już układamy ten tor długo i sprawdzamy ścieżki i testujemy czasy.
No właśnie.
Dzisiaj jedziemy trochę ponagrywać, zrobić jakichś fajnych przebitek, żeby pokazać Wam, jak to wygląda, gdy dwóch riderów jedzie obok siebie tym torem, jak mniej więcej będzie wyglądał wyścig.
Okej, spoko, ale czy ogólnie ktoś z zewnątrz może sobie przyjechać i ten tor przetestować przed mistrzostwami?
Może. Przed mistrzostwami jak najbardziej zapraszam w każdy piątek i można się przejechać na tym torze, bo my tam robimy treningi stałe w piątki, mniej więcej od 17 do 20:30, 21, jak się zrobi ciemno, nie?
W jakich godzinach? Super.
Tam też jest oświetlenie, no ale to już dłużej nie ma co zostawać. Więc można przyjechać w piątki, testować. W sam dzień wydarzenia raczej nie, bo nie będzie na to czasu i miejsca. Mówię o testowaniu takim wcześniej, aczkolwiek będziemy otwierać tor dla zawodników, żeby sobie przetestowali, jak on wygląda przed wyścigami. A potem pomiędzy wyścigami pozwolimy ludziom też wjeżdżać na ten tor, żeby sobie przejechać, szczególnie na testowych pojazdach, które będą naszych partnerów tam wystawione. Więc jak najbardziej jest opcja testowania toru i zawodników. W ogóle ciekawa sprawa, zawodników na razie więcej się zgłosiło zagranicznych niż polskich, więc Polacy weźcie się tam ogarnijcie, bo trochę wstyd. No znowu Czech wygra na polskich mistrzostwach, tak było w kategorii monocykli przynajmniej.
Czyli to są generalnie międzynarodowe mistrzostwa.
Otwarte Mistrzostwa Polski, tak, bo tak zdecydowaliśmy w tamtym roku.
Otwarte, okej. A czym to się różni od międzynarodowych?
No w sumie tym samym, jakby to jest to samo.
Aha.
Międzynarodowe, czyli otwarte, tak, że otwieramy się na innych, na zagranicznych zawodników.
Mhm.
W tamtym roku robiliśmy, zapytaliśmy się ludzi, czy są chętni na otwarcie się i zdecydowana większość chciała wpuścić zagranicznych zawodników, to urozmaici nam trochę te zawody, nie? I też może właśnie zmusi Was, drodzy widzowie, trochę do większej mobilizacji.
Mhm. Super. No i o tych partnerach coś powiedzmy.
Zmieniamy kadr, żeby było ciekawie, chodź Kuba.
Dobra, jedziemy. Co tu masz ciekawego?
Folię <laughs> bąbelkową, nie no dobra. Dużo partnerów w tym roku będzie. Dużo.
Coś nam zdradzisz? Czy wszystko tajemnica?
Chcemy, żeby to były takie trochę targi elektromobilne, których brakuje w Polsce.
Potem zrobimy jeszcze normalne targi, ale generalnie chcemy dużo wystawców zaprosić, producentów hulajnóg, monocykli, deskorolek. Zobaczymy, jak nam się uda z zaproszeniem Chińczyków, bo może tak być, że partnerzy z Chin się nie zjawią osobiście, ale na pewno coś wykombinujemy, więc będzie dużo, dużo, dużo więcej firm w tym roku.
Dobra, słuchajcie, szybkie przejście, jesteśmy już w Warszawie. Tak w zasadzie to nie takie szybkie, ponieważ ja jechałem tutaj półtorej godziny. Tak, półtorej godziny z Grodziska to jest jakiś hit. Do Józefowa zostało mi jeszcze około pół godzinki, zatrzymałem się teraz na stacji. No i w tym miejscu chciałem Was uprzedzić, że jeżeli Wy będziecie jechać do Józefowa, czy to w piątek na trening, czy na same mistrzostwa, to bardzo uważajcie, ponieważ w województwie mazowieckim są ze 4 Józefowy. Najłatwiej sobie wpisać w nawigację tor CS Autek, wtedy macie pewność, że doprowadzi Was do tego właściwego Józefowa, bo naprawdę łatwo się pomylić. Także dajcie mi jeszcze chwilę, za pół godziny będę na miejscu i będziemy sobie jeździć. No i słuchajcie, jesteśmy na miejscu, tor jest całkowicie pusty, Tomka jeszcze tutaj nie ma, ale z tego co widzę, to ktoś już jeździ, także idziemy się przywitać i zobaczymy, kto to jest i kto to już śmiga po torze. No dobra, słuchaj, to chciałem na początku, żebyś się przywitał, powiedział, kim jesteś, co tutaj robisz.
No cóż, cześć, jestem Piotrek. A przyjechałem, bo zawsze mamy okazję w piątki poćwiczyć tutaj na torze Autek, więc przyjemna inicjatywa, można się doskonalić zarówno w jeździe torowej, czy po prostu podszlifować swoje umiejętności do jazdy na co dzień.
Okej, z daleka przyjechałeś?
Nie, z Warszawy, więc można i na kole przyjechać, albo chwila i jesteśmy samochodem.
Okej, jesteś tutaj co piątek?
Wiesz co, raczej tak, raczej tak. Wyjątkowo się zdarza, że jestem nieobecny, chyba że albo obowiązki jakieś tam zawodowe, albo pogoda nam pokrzyżuje plany, no to wtedy rzeczywiście nie przyjeżdżamy.
Super, no i jak tak ćwiczysz do mistrzostw, no to jak oceniasz? Masz szansę, w jakiej kategorii w ogóle jedziesz i jak oceniasz swoje szanse?
Wiesz co, startuję w kategorii monocykli, Open oczywiście. Ciężko mi powiedzieć, jakie szanse, ponieważ nie mam doświadczenia dużego, jeśli chodzi o starty, czy to w Europie, czy w Polsce. Zobaczymy. Bardziej to jest forma jakiejś tam zabawy niż chęci wielkiej rywalizacji i zwycięstwa.
No rozumiem, no to teraz jeszcze byś nam opowiedział o swoim sprzęcie. Co ty tutaj masz?
Wiesz co, ja jeżdżę na iX30 Begode. Całkiem przyjemne, mocne koło. Sprawdza się na torach, które pozwalają choć trochę się rozpędzić, ponieważ jest to ciężkie koło, więc na jakichś tam krętych torach to rzeczywiście no, można powiedzieć, że trochę tracę do kół, które mają na przykład 25-30 kg. Natomiast całkiem nieźle mam już je objeżdżone, więc zobaczymy, jak właśnie na tym torze pójdzie ta rywalizacja.
Super, a coś więcej o jego osiągach powiesz?
Wiesz co, 134 V, jeśli chodzi o napięcie, to znaczy znamionowa moc to jest 4000 W, silnik C40, prędkość maksymalna to swobodnie można utrzymywać powyżej 90 km.
No i raczej można powiedzieć, że jest to koło, które posiada duży moment obrotowy.
I faktycznie jeździsz z takimi prędkościami?
No, nie ukrywam, że się zdarza dość często.
Look, I'm all around the world. I flip the script just like an acrobatic, bringing in them hits. You would've thought that we had bad in practice. Hip hip hooray. Hit the lotto, now my pockets fatter. Give me a little space. Promise mama I'ma take the challenge. Ay, ay, took my chance, the dice roll. Let me slide in. Welcome y'all to my show, about to begin. This the time I go viral, so let me just shimmy, shimmy all the way until I pop off. Look, I'm tired of excuses and secrets. Keep my head up and know this ain't easy. So grab your popcorn bags and relax. I'ma shimmy, shimmy all the way until I pop off. Shimmy, shimmy, gimme, gimme just a couple millies. To my family, cop a Bentley, never flop like Belly. Hit my celly, acting petty, see the people around me, I don't think they'll miss me. Lord forgive me, and my girl so pretty. Such a hard time to go unwind, flying autopilot. I've been down bad in the sunshine, but I can't describe it. You got aimbot when you name drop, don't tell me lies, it's always very subtle, no rebuttal. Step aside because I took my chance, the dice roll, let me slide in. Welcome y'all to my show, about to begin. This the time I go viral, so let me just shimmy, shimmy all the way until I pop off.
No i cóż, mam nadzieję, że ta mała zapowiedź tego, co będzie działo się tutaj już 8 czerwca, się Wam podobała. Z mojej strony na dziś to wszystko, a Wy, aby nie przegapić nowości ze świata elektromobilności, koniecznie zostawiajcie suba z dzwoneczkiem i do zobaczenia już 8 czerwca.